Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać urządzenie wielofunkcyjne, jakie otrzymałam od firmy Kalorik. Jest to urządzenie Thermomaster dwa. Urządzenie posiada dwanaście funkcji, takich jak gotowanie, miksowanie, siekanie, mielenie, kruszenie lodu, wyrabianie ciasta, mieszanie, emulgowanie, ubijanie, gotowanie na parze, podgrzewanie posiłków, tarcie i krojenie oraz ważenie. W zestawie dołączona jest również książka z przepisami. Mamy w niej przepisy na przystawki i surówki, na zupy, dania główne, sosy, koktajle, smoothie, na ciasta, tarty, różnego rodzaju chleby oraz desery. Dodatkowo również firma Kalorik posiada aplikację, którą możemy sobie pobrać na telefon i w niej znajdziemy również przepisy z użyciem robota Thermomaster. Urządzenie posiada wbudowaną szklaną wagę do pięciu kilogramów, oczywiście bardzo przydatną podczas gotowania. Cały robot składa się z dzbana. Dodatkowo mamy tutaj przykrywkę, która jest jednocześnie miarką taką do stu mililitrów. Przykrywkę do dzbanka. Dzbanek, w którym jest zamontowane już ostrze mieszające. Ostrze jest ze stali nierdzewnej. Wszystkie elementy montujemy w bardzo łatwy sposób, po prostu nakładając. Dzbanek również montowany jest w bardzo prosty sposób, po prostu nakładamy i po włożeniu usłyszymy kliknięcie. Wiemy wtedy, że dzbanek jest już odpowiednio zamontowany. Ostrze mieszające możemy zamienić również na hak do wyrabiania ciasta i również montujemy go w ten sam sposób, po prostu wkładając do urządzenia. Dodatkowym elementem będzie taki motylek, który przyda nam się do ubijania na przykład śmietany, do ubijania białek czy ubijania majonezu i również montowany jest w ten sam sposób. W zestawie mamy również tarczę do y, tarcia na przykład warzyw albo sera. W zależności od tego, jak ustawimy sobie tarkę, możemy albo trzeć na wiórki, albo kroić na plasterki. Kolejnym elementem jest koszyk do parowania. Dodatkowo możemy ugotować w nim na przykład kaszę lub ryż do obiadu. Robot posiada funkcję gotowania na parze. Dodatkowo wtedy montujemy parowar, który oczywiście jest w zestawie. Mamy tacę parową oraz przykrywkę.
Dodatkowym elementem jest tutaj przezroczysta przykrywka, która nam się przyda podczas krojenia warzyw, podczas ubijania, tak abyśmy widzieli, czy na przykład białka są już odpowiednio ubite, i miarka o pojemności dwieście mililitrów. Dodatkowo mamy taką szpatułkę do mieszania, która ułatwi nam wyciąganie na przykład ciasta z dzbanka. W zestawie mamy również instrukcję obsługi, w której szczegółowo jest wszystko opisane, jak używać robota oraz opisane są wszystkie jego funkcje jeszcze bardziej szczegółowo niż ja Wam to podałam. A już teraz zapraszam Was do oglądania kolejnych moich materiałów, które wkrótce się pojawią. Oczywiście z użyciem, e, właśnie tego robota wielofunkcyjnego. Zobaczymy, jak robot sprawdza się w praktyce. Dziękuję firmie Kalorik za przesłanie urządzenia. Wszystkim moim widzom również dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.